Siema, tu rimeq. Na początku tego filmu chciałbym wam bardzo podziękować za to, ile zostawiliście łapek pod ostatnim filmem, bo jest to naprawdę ogrom łapek. Bardzo dziękuję każdemu, kto zostawił łapkę w górę pod ostatnim filmem. I teraz mam dla was ogłoszenia parafialne, bo część osób was pewnie nie wie, ale od jakiegoś czasu, czyli czytając około 12 dni, streamuję na Twitchu. Codziennie są live od godziny 9:00, więc wbijajcie. Nawet teraz trwa live, jeśli to oglądacie. Więc wbijajcie pierwszą linkę do opisu i zapraszam was też na live'a. No i co? No i w sumie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na kanale i jakiś komentarz. I siema, do następnego filmu. Jest gościu. Może mi dać jedzenie jakieś, czy nie?
Możesz zupki jeść. Tylko biom musisz taki mieć. Ej. Co właśnie zrobiłeś? Ja pierdniczę. Nie wierzę w ciebie, gościu. Naprawdę złamałem się teraz, jak to zobaczyłem.
Nie no, ja też.
Złamałem się.
Może speedrunowanie nie jest dla mnie, co?
No nie no, gościu, co ty robisz w ogóle?
No, chciałem przejść na drugą stronę.
Dlaczego ty rzuciłeś tam perłę? Przecież tak to było daleko. Dobrze wiesz, że na 1.16 perły latają inaczej. Rzuciłeś tę perłę, jakbyś, nie wiem, miał... Na skyblocku był jakimś. I dali nam, nie wiem, jeden dzień, żeby zrobić cokolwiek, więc no nic nie zorganizowaliśmy.
Ale możemy tylko 5 osób wystawić, czy 10? Dwa teamy?
5.
1, 5 tylko osób.
Co mnie bije?
Nie wiem, zamiast tam pójść i byśmy w trójkę poszli i byśmy po prostu wygrali ten turniej, to...
Ej, guzie, guzieć, guzieć!
Jakiś wielka świnia ci bije. Guzie. <laughs>
To taka świnia z Afryki.
Ta, jak była taka bajka.
Uciekaj!
Tymon i Pumba.
Jezu, to krzyczy.
Tymon jest koksa.
Na dwukropek, widzowie.
Tymon i Pumba. Najgorzej jak cię Pumba wali.
<laughs>
<laughs> On mnie goni, gościu.
Uciekaj!
Ej! Tego małego gremlina uderz, co w Harry Potterze był.
<laughs>
Gremlina.
Ej, ten co w Harrym Potterze był, nie? Jak on się nazywał?
Zgredek.
To ma być.
Ale unlucky.
Jest.
O, pokczam.
Ziomeczku, zostaw mnie! Co jest?
Zobaczysz, że kopiesz złoto.
Tak?
To jest ten moment. On to robi. Jest! GG! Brawo!
O, w końcu.
No, tylko TNT jak wysadzasz, to jest 100%, że wybuchnie. W sensie, że wypadnie.
Jak ty masz trzy łóżka tylko?
To jak ja mam trzy łóżka?
Nie. TNT też nie.
100% z tej wersji, że wypadnie.
Tak?
Tak, wszystkie bloki wysadzę.
Ja pier...
<laughs> Ja to jeden świata, runner.
Nie, no to... Co się stało dla Michałka? Zimno mu?
F.
Ta, pozdrawiam Maję z czerwone serce. O Boże, co tu się kurwa dzieje? Przeszedłem Minecrafta chyba, bo nie wiem, nawet Minecraft mnie troluje, bo nawet mi nie chce świata załadować. Co tu się dzieje? Nie wiem, ja nawet jestem niewidzialny. Koty kurwa latają. Zostawiam kota, sorry. Golem nawet mnie nie bije. Ja go też nie mogę bić. Ha! Na singlu nie mogę jedzenia podnieść, ty! Nie wiem. Halo, Minecraft! Halo, przyszedłem. No stary wrócił do domu. Drzwi może zbudujmy jakieś.
Drop me please. Green.
<laughs>
Purple. Drop me. Dajże broń, ruska pało. Please, no dajże.
Dobra, skakać potem tego Blaze'a i Naura?
Ta.
Nie. Nie, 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 nie.
Tragedia, tragedia.
Nie, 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 nie.
Ja.
Co to? A, co jest? Dlaczego?
O, no i jeszcze podniosłeś tam. No. O, możesz tego Endermana spróbować zabić w sumie.
No. Dobra. Ja pierdolę!
Ej, nie, to jest przesada. To jest akurat przesada, nie? To jest gruba przesada.
Nie, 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 nie.
Zrób coś shota z tego, zrób coś shota.
Nie, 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 nie.
Ale powiedz mi, jaki jest na to procent? To jest...
Nie.
W pustyni może
Jest, jest, może być, może być.
Tutaj.
być. Czekaj, nie otwieraj skrzynek. Notch Apple.
Rozwalić tą płytkę, nie?
Tak.
Tak, tak.
Strollowałeś.
Oho.
Jest, Desert Temple może być.
Jezus. O, skrzynki, szybko, skrzynki, skrzynki otwieraj!
Ale ty! Ale mówi... Ale przecież mu... No bo mówiliście, że mam rozwalić płytkę.
No i się nie dowiemy, i się nie dowiemy.
Ja myślałem...
Ale miałeś tam nie skakać, no.
Ale ja myślałem, że to jest ta Nahita, co się rozwala, że wiecie. Nic nie udaje.
Dajesz?
Udajesz, udajesz?
Morda.
Ty, Maku, udajesz?
Morda! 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 Morda!
Nie
<laughs> Ej!
Niepotrzebnie ten gravel postawiłeś generalnie.
O kurwa.
Na speedruna. Dobra, nieważne w sumie, wiecie? <laughs> Ja idę to zobaczyć. Dobra, mam drewno, ja udaję. Dobra, to jest git zrobione. Teraz tak, raz, dwa, trzy. Pyk, pyk, pyk. Nie strollowałem, nie strollowałem. Co jest? Tu nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, wszystko pod kontrolą. Kogo on ma na awatarze? Co to za typiara jest? To na awatarze. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie, Brody. Ja... Ty pakę tu masz! Nie wierzę. Ja pierdolę, nie wierzę.
Co? Łatwo, kurwa.
Nie.
Dobra.
Co tu się stało? Skoczę.
Last minus 21 low.
Jak tu wskoczę, to się anuluje.
She low, yes. Planting.
Jak tu wskoczę, się anuluje gift sub.
Planting default. Do, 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 go. He's slow street.
Siema, kurwy jebane. Chyba nie ma Polaka żadnego. <laughs>